Cześć, siemaneczko, witajcie, z tej strony Darek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FS 19 na moim kanale. Jest to może wyczekiwany, może nie wyczekiwany w końcu. Wyczekiwane w sumie żniwa kukurydzy na zboże. A wiecie, sąsiad pożyczył mi swój kombajn, pokazał mi jak, co i gdzie, więc zaraz sobie tutaj wejdziemy. Jak widzicie, Zetor stoi już z przyczepą przyszykowany. To w sumie dobra, zaraz wam tylko tak pokażę i zaraz wam powiem, jak tutaj coś się tutaj pozmieniało. Dobra, żeby nie wypalać paliwa. Więc tak. Zacznij się już zacznie rozkładać. No, czemu się nie chce rozkładać? Teraz się zacznie przybrzydne. Dobra, rozkłada się. Więc dobra, zaraz sobie lecimy tutaj w one. <gasps> Ale to ładnie wygląda. Dobra. Teraz żeby tylko ładnie tutaj te rządki obliczyć. Dobra. Jedymy tak. Jak widzimy, odpalił się kombajn i teraz header. I ostatnio, nie wiem, jakiś mod mam, że nie wiem, czy to od jakiegoś modu się dodało, czy gdzieś jakiś mod po prostu miałem, ale na samo. No, muszę sobie włączyć kombajn, później dopiero header i dopiero później mogę jechać, więc nie wiem, od jakiego modu to zależy, ale ja się cieszę, bo w końcu jakaś realistyka. Dobra. Żeby sąsiadowi tylko tego kombajnu pięknego za dopłaty z Unii nie zarysować, to wejdziemy sobie tak, żeby nie było. Przejdziemy sobie tak, bo już tam się nie wykręciłem, a nie chciało mi się robić drugiego poprzeczniaka. Więc jak widzicie, tam pokazałem wam kawałek. Czemu tam już granicy nie ma między dwoma polami. Połączyłem te dwa pola, lecz do pewnego kawałku, o Jezus, przesiadłem się. Do pewnego kawałku zaorałem to do takiego małego gaju, tam już taka skarpa się robi. I to od tamtej skarpy zrobię dwa pola i tu będzie jedno, więc akurat mam fajny na to pomysł, więc połączyłem te dwa pola w jedno, a tamte dwa po prostu będą oddzielone i zrobi się z dwóch, zrobi się trzy. Ale na pewno o mniejszej powierzchni może będą lepiej wyglądać, moim zdaniem. Wiele mi czeka pracy, ponieważ jeszcze będzie trzeba utwardzić dróżkę, zrobić dróżkę. Chciałem utwardzoną, ale zobaczymy, jak mi się to uda zrobić.
Więc jedziemy dalej. Kosimy, kosimy. Jak ta kukurydza leci? Słabo leci. Może zaraz po sąsiada pójdę, bo on na razie poszedł do siebie, mówi, że mam sobie skosić ten kawałek sobie skoszę i dam sąsiadowi, że tam sąsiad pojedzie, bo ja mówię, że chciałem nagrać odcinek, a on mówi, dobra, to możesz sobie chłopaku i weź i sobie pokoś. To sobie pokoszę, zobaczę, jak to wygląda. Teraz tak, szukam cały czas po internetach kombajnu. Mam już upatrzony jeden kombajn, lecz nie wiem, kiedy mi się uda go kupić. Dobra, przejdziemy sobie jeszcze na razie tak. Przejdziemy sobie na razie tak, żeby się wciąć tutaj. Żeby jako tako wyjechać. Teraz tu przetniemy się. Czy po przestrzeniach wytniemy. Akurat wymierzone bez GPRS-a. <laughs> W ogóle ten kombajn ma też GPS-a, ale sąsiad mi nie pokazał mi go, jak tutaj jak go odpalić czy coś. Więc na razie pojadę sobie tak jak jadę. Patrzcie, jak jadę. <laughs> I teraz tak. Następne pola do łubinu będę już pożyczał chyba też od tego sąsiada kombajn przyjdzie właśnie ten. Bo on ma tam do zboża, a mi się już bizona nie chce, on jest uszykowany na sprzedaż, bo na pewno po tym sezonie pojedzie na sprzedaż. I chciałem kupić sobie rekorda. Zobaczymy, tak jak mówię, zobaczymy, czy mi się uda zrealizować ten plan, ponieważ muszę jeszcze dwie rzeczy zrobić, aby go w końcu kupić. Więc może za niedługo zobaczymy. Jedziemy, jedziemy. Jeszcze jedno wykoszę. Tutaj jak widzicie te ziemniaczki już są po tych ziemniaczkach, można powiedzieć, bo są pozbierane. A i teraz tak, czemu tam siano było na środku? Ponieważ zapomniałem, że jeszcze jest jedno pole zboża, tam był chyba jęczmień albo pszenica, zaraz muszę zobaczyć. To było pole po jęczmieniu.
O nie, dobra, noc nam się zrobiła. <laughs> Przypadkowo nam się noc zrobiła, więc dobra. I tam po jęczmieniu został mi jeden cały tak. Pełna duża przyczepa, mała przyczepa i jeszcze zostały 4 tony. I tam na przyczepie teraz małej stoją 4 tony. Czego? 4 tony jęczmienia. Teraz tak przepraszam za to, ale zapomniałem, że mam po prostu to przyspieszenie i zapomniałem, że to właśnie, ponieważ na 0 przypadkowo nacisnąłem i przejechało tak. Ale to dobra, to sobie tak nocna akcyjka to będzie git. Połowa zbiornika było słychać. Ale nie, spoko. Spoko kombajnik, nie będę na niego narzekać, naprawdę. To jest właśnie kombajn z dodatku Claasa Platinum. Więc... A może go byście chcieli tutaj na tej serii zobaczyć? Piszcie w komentarzach. Ojej. A to będzie podziubane. <laughs> Jezu, tutaj ta kukurydza dalej. To sobie ten mały kawałeczek pokoszę. Nie powiem, chyba zobaczymy, jak tam będzie na dole sypać. To na razie moim zdaniem chyba jest tragedia. Dobra, cyk, cyk. Tak się wjedziesz szybciuśko, raz, dwa, trzy. W one. No i zostaje cały czas po headerze, ponieważ za wysoko się podnosi. Czy jak mam opuszczony, to jest po prostu za nisko. Nie, dobra, jak wygląda tu okno? To już jest całe okno.
Nie znaczy mi nie powiedział, jak mam szybko jechać, więc jadę jak jadę, no. <laughs> Się docinać docina, więc nie lutujcie mnie, zajadę po prostu. Bizonem to bizonem, nie? Bizonem to się kości się jedzie. A tu nie wiem. Chyba za szybko jadę. <laughs> A kogucieren mi się zaświeciłem, czyli chyba będzie pełen. To na razie jak Zetor stoi. Dobra, sypiemy. O, powiadomienie z CS-a. No i tak, sobie jak widzicie, robótka idzie. Nie, powiem, przyjemny ten Tucano, nie wiem, czy czasami go nie będę chciał do siebie kiedyś w przyszłości. Dobra, idzie jako tako. A widzicie, dużo chwastów było w tym roku, tak jak mówię, to w tym roku nie było, miałem popsute ten opryskiwacz, tą pompę i opryskać nie mogłem, ale mam nadzieję, że to jakoś plonów nie popsuje. Bo kawałek tam jeden rządek zostawiłem, zjechałem, więc dobra.
Ale on chyba sobie sam ten kombajn automatycznie ustawia prędkość do przemiału, więc ja tylko trzymam joysticka. <laughs> Takie już jest to zmechanizowane, ulepszane i tak dalej. Dobra, dalej leci. Leci tam coś do zbiornika, dalej tam leci. A to będzie zapierdzieć z odwożeniem. No i co? I teraz tak, mamy dzisiaj sobota. Który to jest styczeń? 9 albo 10, przepraszam. Nie, ale nagrywam to już na zapas, żeby mieć po prostu, wiecie, spokój na razie, bo chciałem, wiecie, ten tydzień jeszcze ostatni sobie wykorzystać tych ferii. Ponieważ w tym drugim tygodniu będę dla was nagrywać na coś z remontu 40. Na pewno będzie odcinek, który będę niedługo go sklejał, bo chciałem go tutaj w ferie teraz, w ten pierwszy tydzień wrzucić, ale niestety nie udało mi się. Za to po prostu w drugim pewnie, bo teraz już będę mieć komplet odcinków. Dobra, ten kawałek zostawimy, bo teraz pojadę tam przynajmniej może raz wokoło przejechać. Nie, dobra, żeby was nie zanudzać. Zaraz zejdziemy tam do góry, do końca i gasimy, znaczy gasimy. I ja będę sobie tutaj do kosza, może przejadę tam raz. Czy tam przejadę raz w jedną i w drugą stronę obkosić, żeby zobaczyć, kto tam jest. I później przyjdę, później zostałem tam sąsiadowi to i może pewnie do późnej nocy będziemy tutaj kosić. A więc co, ja wszystkim dziękuję za oglądanie, no, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. No i mam nadzieję, że zostawiliście tego lajka w górę. I mam nadzieję, że napisaliście komentarz. Cześć nawet może być dla algorytmów, ponieważ słabo z zasięgami jest ostatnio po mojej przerwie, więc zostawcie tą łapkę w górę. Ja to ładnie zakręcę. Wjeżdżam w to. Więc siup. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło, na razie, cześć.